Ty no słuchaj, z tymi wózkami to jest lipa. Za darmo to nic nie dostaniesz. Mówię ci, o wszystko trzeba prosić i kupę kasy do tego mieć. Muszę kończyć, na razie, hej.
Doszły mnie słuchy, że rozpowszechniasz nieprawdziwe informacje.
Jak ja bym śmiał, ja o firmie żadnego złego słowa nie powiedziałem. Ja kocham naszą firmę, ja pracuję, całe życie swoje dla niej poświęcam. To nieprawda jest, przysięgam.
Do góry z nim!
Panie kierowniku, przepraszam, nie wiem, czemu to powiedziałem. Dementuję, wszystkie wózki są bezpłatne, wszystkie wózki są za darmo, wszystkie wózki będą pod domem stały. Jezu, błagam, proszę na dół. Panie kierowniku. Wózeczek jest cud malina i jest za darmo, i jest pod dom. Wszystkie wózki w naszej firmie są naprawdę za darmo. Pod dom postawimy i zobaczcie, on nawet sam jeździ, bo to jest rewelacyjny wózek.
I co tam jeszcze, Sławku?
I to, że to jest najlepsza firma w Polsce. A ten ma dwa silniki po 350 W, 15 km na godzinę. Jest taki wygodny, lekki. Wsadzisz go wszędzie. Do samochodu, do bagażnika, pod szafę. Za 0 zł go będziesz miał. A tym wózkiem pojedziecie sobie do sklepu, do kościoła, gdzie chcecie. Jest wygodny. Zobaczcie, amorki ma. Bardzo przyjemnie się jeździ. Naprawdę mamy największy wybór w Polsce.
Jak? Jak?
Największy wybór w Polsce, panie kierowniku.
No dofinansowanie,
Pełne dofinansowanie.
formalności, wnioski, zlecenia.
Załatwiamy na miejscu. Wypełniamy za was. Wszystko robimy za was.
Pięknie. Dobra robota.
To ja teraz mogę sobie poleżeć. Takich wózków też mamy sporo.
Także wypełnijcie krótki formularz i odbierzcie swój sprzęt.
To ja mam przerwę, panie kierowniku, teraz.
A ja jadę, bo już nie jestem tu potrzebny.
Pa!
Ortlife.pl to największa oferta elektrycznych wózków, skuterów oraz przystawek inwalidzkich w Polsce. Minimum formalności i maksimum pomocy ze strony naszych pracowników. Nie czekaj, przekonaj się sam, jakie to proste. Wypełnij formularz, a my zajmiemy się resztą. Wybierz dobrze. Wybierz ORTLIFE. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją użytkowania lub etykietą. Podmiot odpowiedzialny ORTLIFE Spółka z o.o.